Hej, dzisiaj mam z tej strony TheMatiPlayz i witajcie w kolejnym odcinku z Call of Duty Mobile na moim kanale. A dzisiaj sobie pogramy nie do końca w nowy tryb, ani w nową mapę. Po prostu wyszedł nowy update do gry i chciałem wam pokazać stare czasy Call of Duty Mobile. Więc przejdźmy do rozgrywki. Ale zanim zaczniemy rozgrywkę, proszę was, żebyście zasubskrybowali mój kanał. Jesteśmy w drodze do 100 subskrypcji. Pomóżcie mi go zdobyć do końca. Może być października? Dobra, dzięki. To więc przechodzimy do gameplayu. To jesteśmy na pierwszej mapie halloweenowej. Znaczy, no, to jest w sumie mapa, jedyna mapa halloweenowa. To było jeszcze z czasów, gdy typ Type 25 był zdecydowanie za OP. Więc tak, od razu sobie idziemy na... To teammate nie ma Dead Silent. Jeden. Drugi. Jezu. Ma wybuchającą snajperkę. Nie bójcie się, o tym będzie też odcinek. Marker. Jej, nice. Mi się wydaje, że zacząłem się za nami spełnić. Bo tak jest! Marker. Owo. Okej. I znowu hit marker. Gladial. Typie za mną. Marker. Wciągamy siekierkę. Okej, on jest lepszy ze siekierki najwidoczniej. Typ ze siekierką lata. Gdzie on jest? Jest, nie trafiłem w swój guzik. Typ jest za mną. Po prostu lepszy ode mnie. Żartowałem, oczywiście. Jestem najlepszym nożownikiem w całej grze. Ojej, nożownik z Warszawy. Nice. Ej, jak ja kocham anihilatora. Kurde. Ktoś mi powie, że anihilator nie jest OP. Sorry. Sorry, ale... Jesteś pewny? Nie, to było tak bliskie. Żebym typa zabił. Boom, boom. Jest typ jeden na górze chyba. Kampi. Wiem, zapewne. Czy nie mam miny? No sorry, kurde. Się spawni na spawnie. Kampi na spawnie. Tak, spawni na spawnie. Dobre moje słownictwo jest. O co wam chodzi?
Właśnie, chciałem coś ogłosić, że możliwe, za niedługo będę miał nowe urządzenie do grania CODem i zwane iPadem. Tak, i możliwe, że też, że będzie mi z 3 razy łatwiej nagrywać grę. Dlatego, że będę mógł sobie tak to taki adapterek kupić. Mogę HDMI podłączyć i tak to mam najlepszą kartę przechwytującą wideo już mam, kupioną od dawna. Tylko kurde, no niestety zrobiło się tak, że zapomniałem, że mój telefon tego nie wspiera. Jak coś teraz używam, możecie, nie wiem, znienawidzić mnie, nie wiem, nie mam FMJM na tej klasie, albo i mam. Skop! Okej, to było zleczone. Mam Xiaomi Redmi Note 8 Pro. Czyli moim zdaniem jeden z lepszych telefonów do grania takich budżetowych. Więc tak. Kurde, mam zamiar teraz kupić sobie... O kurde. I'm so dead. Nie wiem, jak jeszcze żyję. Tylko tak powiedzieć? Ja nie wiem jeszcze, jak żyję. Jeden. Za chwilę z 5 wyjdzie. Możesz iść stąd. Nie lubię tej snajperki. O! To be, my friends. Ty dobry w tą grę. Jestem zbyt dobry w tą grę. Możliwe, żebym zdobył tego nuka tu, na tej grze. Ale niestety nie, bo mój team był tragiczny i ja w sumie nie zbierałem tagów, bo grałem sobie po prostu. Na kile leciałem. To więc tak, przejdźmy może do następnego trybu. Czemu by nie? Przez chwilę myślałem, że to ja zginąłem, dlatego że mam taki sam skin. Dobra, przejdźmy do trybu teraz, tak, do trybu. I niech gameplay gada za siebie, krótko powiedzieć. Widać, jestem tragiczny w tę grę. Nie, jednak są dynki. Lepiej by to wyglądało na tej mapie.
Aj, byłem na ich spawnie, co ja chciałem. Siebie. Patrzcie. Sikierka wychodzi. Hej, mam go. Czy teraz sikierka wychodzi po prostu. Teraz już nikt nie ma życia. Krótko powiedzieć, pum. Aha, czemu on miał zepsutą broń? No tu nie ma killcama. Czemu? Myślałem, że mi się uda. Widocznie teraz jestem najgorszy w tym. Ojej, jej, nie widziałem tego granata, przysięgam. Na pewno jestem ślepy. Okej, ten typ nie powinien zabić. Czemu? To jest chaotyczne, nie powiem tyle. <laughs> Po prostu. Widzi... O, chciałem... Jak ja takich prostych strzał nie umiem... O, widzicie? Piękna. Bardzo ładne. A jak go zhitmarkerowałem. Trafię teraz, halo. A. Zapomniałem kliknąć strzału. Nie, za mną jest. O! Nie! Zapomniałem kliknąć znowu strzału. Jezu! Ale by typ dostał, kurde. Uuu. Pokazał, kto tu rządzi. Teammate, zabij go. Tego typa zawsze hitmarkeruję. Oznaczam go, krótko powiedzieć. Dziękuję. Za wysoko miałem. Celownik. Tu ktoś wyjdzie? Każdy się kampi chyba na ich z tyłu w bazie. Dun. Nie! Jeden mnie co zesnajpił mnie w powietrzu? Dobry jest. Tego się nie spodziewałem w ogóle. Jej, zabiłem kogoś. Zapomniałem znowu kliknąć przycisk strzelania. Pokażę wam potem, jak duży jest ten przycisk u mnie. Może. Jeśli nie zapomnę oczywiście. Możliwe, że zapomnę. Okej, teammate mi zabrał killa, już miałem mówić.
O! GG. Dobra, to więc tak, szybko wam jeszcze pokażę, jak mój duży guzik jest do strzelania duży. Dobra, tu macie, jak mój guzik jest duży. Widzicie? I w niego nie mogłem trafić. Nice. Nie, poczekaj, tak? Nice. Na tyle w tym odcinku, jeśli film wam się spodobał i chcecie zobaczyć, jak nubię w rankedzie ze snajperką, zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz. Jesteśmy w drodze do 100 subskrypcji. Ja byłem TheMatiPlayz i z wami się żegnam. See ya!